Dzień dobry, Klub Wieluński Klub Kibica, witam serdecznie kibiców Farta Kielce. Przyjechaliśmy na mecz, oczywiście przyjechaliśmy po zwycięstwo.
Przede wszystkim witamy wszystkich sympatyków siatkówki ogólnie w naszym kraju. No i przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, jesteśmy sympatykami, kibicami naszej drużyny. No ale mamy nadzieję, że dzisiaj wygramy w sportowej walce, że chłopacy po prostu pokażą to, na co ich naprawdę stać. Dziękuję.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie siatkarz Wieluń gra! Siatkarz Wieluń! Jesteśmy zawsze tam, gdzie siatkarz Wieluń gra! Siatkarz Wieluń!
Dzięki.
Farciarze, wierzymy w was, zagracie dzisiaj rewelacyjne zawody, na pewno wygracie. Jesteśmy z wami zawsze, będziemy i dajcie z siebie wszystko. Kto wygra mecz? Fart! Kto? Fart! Kto? Fart! Fart! Fart!
A serwisowy w roli głównej Piotrek Pucha! Janek Król! Atak jednej z Lechy. 4-3-2 na 24-24.
Punkt otwarcia trzeciego seta dla drużyny gospodarzy.
I teraz oczywiście zatrzymana ręka w roli głównej. Kapitalnie Laura Bucher jeszcze Pomagał Janek Plus, 6-3 Fart Kielce.
Okej, przegrywamy, głowa w dół, kurwa, głowa do góry! Panowie! Jazda! Musimy coś przyjąć, musimy przyjąć.
18-14 Fart Kielce. Myślę, że teraz wszyscy do pionu! Wszyscy razem! Piotr Luka! Szkoda tej akcji, ale to już historia. Maciej Kotanowski! Pierwszy obroniony. Oczywiście gra zwycięskiego zespołu jest nim Janek!
Dzień dobry. Moje spostrzeżenia. Gratulacje. Przede wszystkim, jeżeli się nie wygrywa pierwszego seta z tak dużą przewagą, to daje się impuls dla zespołu przeciwnego, który się nakręca i gra coraz lepiej. Mieliśmy tego dzisiaj przykład. Wyciągnęli bardzo ciężki stan, wygrali pierwszego seta. Zaczęli grać na luzie, dobrą zagrywką, mocną, odrzucającą, dobrym przyjęciem. To wystarczy. A tak jak mówię, pierwszy set kluczowy. Dziękuję.
Ale bardzo się cieszymy przede wszystkim ze zwycięstwa, tak jak wspomniałem na konferencji. I tak jak trener wspomniał, poprzednie spotkanie trzeba było szybko wyrzucić z głowy. Pierwszy set był praktycznie do samej końcówki pod kontrolą Wielunian. Później udało nam się tą końcówkę rozstrzygnąć na swoją korzyść i konsekwencją tego były dwa kolejne wygrane sety. No i mam nadzieję, że już nie spotkamy się na konferencji w Kielcach, ale jeżeli się będziemy musieli spotkać, to na pewno nie będziemy mieli przed tym obaw. Także jedziemy walczyć do Wielunia i na dzień dzisiejszy dziękuję za gratulacje.
Tyle obaj kapitanowie.
First of all, we had to win the first set. And we always have the same problem. When we lose one set, we cannot play the next set. But we need to forget this game and we keep fighting.
Po pierwsze to trzeba było wygrać pierwszy set. I u nas jest to praktycznie regułą, że jak przegrywamy prowadząc, to później przegrywamy cały mecz. Natomiast będziemy walczyć dalej.
Zwycięstwo na pewno cieszy pierwszy set, ale ja powiem szczerze, że mimo tego, że wysoko przegrywaliśmy, ale to chyba było spowodowane takim za dużym spięciem w zespole, mieliśmy bardzo dobre przyjęcie i jakoś no, nie myślałem, że nie przychodziło mi w ogóle na myśl, że możemy przegrać ten mecz, ponieważ bardzo dobrze przyjmowaliśmy. Mieliśmy problemy troszeczkę z wyprowadzeniem ataku w pierwszej części pierwszego seta. Cieszy, co cieszy? Cieszy przede wszystkim Janek Król, cieszy libero. To cieszy, to cieszy. Poza tym, tak jak wspomniał tutaj Maciek, wszyscy zagrali na bardzo fajnym poziomie w ataku i to jest tyle na temat tego meczu. Proszę mi się nie pytać, czy już jest z górki. Nie, nie jest z górki, nadal jest pod górkę. Koniec euforii, koncentrujemy się na następnym meczu.
Fart to szczęście, fart to króla, fart to duma, jest i radość. Fart dziś wygra, fart zwycięży, fart, fart jest poza.